Siemanko, cześć, witam wszystkich bardzo serdecznie na moim kanale Zajarany Wędkarstwem. Właśnie zmierzamy na miejscówę, tam gdzie powstał jeden odcinek, Dzień Konia, którego możecie sobie obejrzeć na moim kanale. No i nic, lecimy na miejscówę, rozkładamy wędkę i szukamy sandaczy albo okoni. Zobaczymy, co nam dzisiaj dzień przyniesie. Także miłego oglądania. A, jeśli film Ci się spodoba, no to możesz zostawić łapkę w górę, subskrypcję oraz komentarz. Możesz kliknąć dzwonek, żeby Cię żaden film nie ominął. No a teraz zapraszam do oglądania. Dobra, wędka rozłożona na start. Taka gumeczka z główką dwunastką od Westina. Woda się podniosła w końcu. Także te sandacze może wróciły już na to miejsce. Może coś będą gryzły. Mm, słońce wychodzi. Jest! Siedzi. Siedzi. Jezus. No i będzie dosyć ładny chyba. Uuu. Co tu mamy? Mamy sandaczyka. O, jest sandaczyk. Piękny.
Mierzymy. Na zero. O, nieduży, ale taki grubiutki. pięćdziesiąt. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć. No pięćdziesiąt siedem centymetrów. Wyhaczamy. Wraca do wody. Dobra, wypuszczamy go. Poszedł. <laughs> Jest pierwsza rybka. Lecimy po więcej. Dobra. Kolejny rzut. Może kolejna rybka. A tak w ogóle, no to przepraszam was, że teraz te filmy pojawiają się dosyć rzadko, ale one będą się tak pojawiać właśnie co dwa, trzy tygodnie, może nawet do miesiąca. Bo ja prowadzę ten kanał, otworzyłem ten kanał tak po prostu sobie o for fun, żeby mieć jakieś zajęcie w domu, pomontować sobie jakieś odcinki, nagrać jakiś materiał i tak chodzę na rybki. A ostatnimi czasy to jak chodziłem na ryby, no to nie udawało się, nie udawało się nic złowić po prostu. No. Jak się złowiło tam jedną rybę, jeszcze taką malutką, no to nie robiłem nic z tego, bo nie ma sensu, myślę. Ale ten odcinek, czy będzie ten jeden sandacz, czy więcej, i tak chyba raczej powstanie. Dobra. Mamy pudełeczko kajtechów, które sobie sprawiłem jakiś czas temu. Nagrywam to po raz kolejny, <laughs> bo odcinki stamtąd nie wpadały. Dobra, co by się tu założyć? Myślę. O, taki kolorek. Nabijamy główkę. Prawie idealnie. Nie. Zakładamy, idziemy rzucać. Mamy rybę. Niestety nie udało się nagrać brania. Co to jest? Sandacz. Lekko zapięty za wargę.
Apa. Taki sandaczyk. Mniejszy niż poprzedni. No. pięćdziesiąt centymetrów. Ach, nie robię zdjęcia nawet. Wraca do wody. <laughs> Poszedł. Haha. Mamy kolejną rybkę. Już drugą. <laughs> Także pięknie. Bierzemy wędkę i się rzucamy. Kurczę, ten drugi sandacz to tak jakby chciał, a nie mógł. Tak po prostu nagle miałem rybkę. Jeszcze miałem tak hamulec odkręcony, zapomniałem wyregulować po pierwszym sandaczu. Tak mi jechał z roli. Hi, hi. Może. Dobra, czas się z wami pożegnać. Zapomniałem nagrać zakończenia, więc nagrywam to w domu. No, także udało nam się zrobić dwa fajne sandacze. Taki krótki odcinek, troszkę informacyjny. Przy okazji udało się złowić te właśnie dwa sandaczyki. Także myślę, że wam się odcinek spodobał. Jeśli tak, to zostaw łapkę w górę, subskrypcję oraz możesz kliknąć dzwoneczek. Możesz też napisać jakiś fajny komentarz. I tutaj jeszcze chyba wam wkleję takie dwa fragmenty, jeden albo dwa, co udało mi się złapać i jaką miałem ostatnią sytuację nad wodą, także obejrzyjcie jeszcze to i trzymajcie się. Do zobaczenia w następnym odcinku. Szybko! Ale ryba! Chodź tu szybko, k***a, mordo! No ryba duża! Puściła! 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 Ja ale.
Może to sandacz? Sandacz. No. Ale mały, nawet nie ma wymiaru.